Cześć, nazywam się Martyna i pracuję w Wirex jako asystentka prawna. Jestem tu, żeby pokazać Wam, jak używać Waszego konta Wirex.
Wymiana pieniędzy z Wirex jest bardzo prosta. Aby uzyskać dostęp do sekcji wymiany, przejdź do swojego konta. Zobaczysz listę wybranych kont z walutami i kryptowalutami. Wybierz konto walutowe, na którym chcesz dokonać wymiany i kliknij Opcja wymiany. Następnie ustaw kwotę, którą chcesz wymienić. Możesz też zmienić konto w menu rozwijanym. Na razie wymieniamy Bitcoin na funty. Zobaczysz saldo każdego konta i aktualny kurs wymiany, której chcesz dokonać. Tutaj masz również wgląd na wszelkie opłaty za wymianę. Możesz zobaczyć wymienianą kwotę, kurs wymiany, opłatę i łączną sumę. Dostęp do tych informacji można uzyskać, klikając przycisk informacji pod kwotą BTC przed zatwierdzeniem wymiany. Informacje o wymianach znajdziesz też w sekcji dotyczącej ostatniej aktywności.
Mamy nadzieję, że nasz filmik był pomocny. Jeśli tak, naciśnij lubię to, a subskrybuj nasz kanał i napisz do nas w komentarzach, jeśli masz pomysły na dalsze nasze filmiki.